Cześć, jestem z firmy Aku Bike. W tym filmie pokażę Wam, jak Wasz rower możecie przerobić w ciągu 3 godzin na rower elektryczny. Witam Was na kanale Aku Bike. Na pewno zastanawiacie się, jak szybko przerobić swój rower na rower elektryczny. W tym filmie pokażę Wam, jakie to jest proste. Zaczniemy od demontażu korby wraz z zębatką. Następnie przejdziemy do demontażu elementów przerzutki, która tutaj zarządza zmianą przerzutek w rowerze. Klucz, jaki będzie nam do tego potrzebny, to klucz numer 16 wraz z ściągaczem do korb. Wkręcamy do oporu i przekręcamy. W tym momencie pozbyliśmy się już korby wraz z zębatką. Musimy sprawdzić, czy w środku w linii suportu nie ma żadnych elementów, które mogłyby stanowić problem dla włożenia osi silnika. Należy zwrócić uwagę, że przestrzeń, jaka tutaj jest, musi to być 68 mm, ponieważ taką przestrzeń wymaga oś silnika. Następnie przejdziemy do montażu wyświetlacza na kierownicy. W każdym naszym zestawie Aku Bike z zestawem centralnym, z silnikiem centralnym znajduje się wyświetlacz IPS 750C. Jest to wyświetlacz kolorowy. Montujemy go z przodu na kierownicy. Do wyświetlacza dołączony jest pilot, którym bez problemu możecie obsłużyć wszystkie funkcje wyświetlacza. Wyświetlacz montujemy za pomocą imbusów i podkładek. Wyświetlacz został już zamontowany, czyli centrum dowodzenia naszego nowego roweru elektrycznego. Przystępujemy teraz do montażu silnika centralnie montowanego. Tak jak wspomniałem wcześniej, należy zwrócić uwagę na rzeczy, które mogą być w środku spowodowane różnymi spawami. Należy je wtedy usunąć, natomiast trzeba uważać na gwint, który jest tutaj naniesiony fabrycznie. W tym momencie włożymy silnik do środka i on bez problemu nam wchodzi. Żeby zamontować silnik, żeby trzymał się nam wstępnie, musimy użyć tej oto podkładki. Pamiętajcie, żeby ząbkami szła bezpośrednio do ramy.
Do zatrzymania podkładki na miejscu przy silniku używamy dwóch czarnych śrubek. Kolejnym elementem jest podkładka, która zatrzyma nam silnik w odpowiednim miejscu, nie będzie się dzięki temu już ruszał. Bardzo ważne jest, żeby tą nakrętkę dokręcić z siłą 170 Nm. Ostatnia nasadka jest to nasadka zabezpieczająca. Ją również montujemy siłą od 25 do 30 Nm. Bardzo ważnym aspektem jest przy dokręcaniu silnika jest to, żeby zwrócić uwagę na to, czy nie przycięliście żadnych kabli. Następnym elementem jest montaż czujnika prędkości. Zwróćcie uwagę na to, że magnes montujemy na połowie szprychy. Tak zamontowany czujnik prędkości bez problemu będzie nam wysyłał informacje do naszego wyświetlacza, czyli do naszego centrum dowodzenia. A teraz zajmiemy się kablami podłączeniowymi. W zestawach Aku Bike'a wiązki przewodów posiadają swoje kolory. Zielony kolor to kolor wyświetlacza, więc bez problemu podłączycie odpowiednie wtyczki razem ze sobą. Zwróćcie uwagę na to, że na każdej wtyczce są odpowiednie strzałki. Należy je równo ze sobą połączyć. Dzięki temu piny, które są w środku, nie zostaną połamane. Podłączenie naszych akcesoriów, które mamy na kierownicy, później z silnikiem odbywa się dużą wtyczką wraz z żółtymi pinami. Pamiętajcie, tak jak wspomniałem wcześniej, o strzałkach łączeniowych. Następnym elementem będzie podłączenie kablem czujnika prędkości, który zrobiliśmy wcześniej. Następnym kluczowym elementem jest montaż baterii. Baterię montujemy w otworach przeznaczonych na bidon. Wyciągamy śrubki i przystępujemy do montażu szyny do baterii. Pamiętajcie, żeby w odpowiedni sposób umiejscowić szynę na ramie roweru, tak żeby bateria bez problemu się tam zmieściła. Następnym elementem będzie montaż zębatki. Dołączonych do tego jest 5 śrub. Następnym krokiem będzie założenie łańcucha na naszą nową zębatkę dostarczoną wraz z silnikiem. W tym momencie, jak założyliśmy już łańcuch, mamy zębatkę. Ostatnim elementem w tej pozycji będzie założenie osłony.
Założyliśmy już osłonę zębatki. Przystąpimy teraz do zamontowania korb. Pamiętajcie o tym, że każda korba ma swoją stronę i powinna być założona odpowiednio na lewą bądź prawą stronę. Do korb dołączone są dwie śruby. One są zdecydowanie mocniejsze niż standardowe w rowerze. Kolejnym elementem jest założenie pedałów, które mamy ze swojego roweru bądź musimy kupić ze względu na to, że w zestawie ich nie ma. Po montażu pedałów przejdziemy do aspektów estetycznych, jakim będzie ułożenie odpowiednio kabli, tak żeby cieszyły one oko. Pedały mamy zamontowane, teraz przejdziemy do aspektu, tak jak wspomniałem wcześniej, równie ważnego, estetycznego. Zajmiemy się odpowiednim ułożeniem kabli, tak żeby podczas ruszania kierownicy nic nam nie przeszkadzało. Do montażu kabli używamy opasek zaciskowych. Po uporządkowaniu kabli następnym elementem będzie montaż baterii w szynie, którą zrobiliśmy wcześniej. Proszę pamiętać o tym, żeby zawsze zabezpieczyć baterię kluczykami dołączonymi do zestawu bateryjnego. Po montażu baterii w szynie, w tym przypadku jest to bateria o pojemności 17,5 Ah, przystępujemy do włączenia wyświetlacza guzikiem Power. Jesteśmy witani komunikatem. Możemy cieszyć się naszym rowerem elektrycznym. Przetestujmy, czy faktycznie działa. Jak widać, udało się, nasz rower w tym momencie stał się rowerem elektrycznym. Jak widzicie, w bardzo szybki sposób mogliśmy swój własny rower przerobić na rower elektryczny. Serdecznie zapraszam Was na naszą oficjalną stronę internetową www.akubike.com i na nasze profile socialowe.